Ja siemanko, z tej strony Tofifi X D. Dajcie, s- y, dzisiaj chciałem y, pozdrowić y, szaloną Olę. Przyjechał do mnie dzisiaj kamerzysta.
No, siemano.
Dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu pozdro. Y, sto subów, pamiętajcie, kamerzysta pokazuje twarz.
No.
Jutro będzie odcinek z Brawl Stars
Tak, i ze mną jeszcze.
i z kamerzystą. I chciałbym powiedzieć jeszcze jedną informację.
Subujcie oczywiście.
E, mówiłem na jednym filmie, czy, że was prosiłem, że, wam przy, że mi jest przykro przez to, że daliście łapkę w dół i ten, kto to zrobił, zanulował to, e, tą łapkę w dół, a teraz i znów dał. I albo to ten sam, albo kto inny dał. E, jeśli e, ktoś to dał, to niech proszę, bardzo go proszę, żeby zanulował tą łapkę w górę. Mają być łapki w, w, w górę, a nie łapki w dół.
No. Więc jeszcze raz pozdro dla, szano- dla szalonej Oli.
No to także... No także...
Dziękujemy za oglądanie filmu. Prawda, Tomixa?
No. No i co? Widzimy się jutro.